W sobotę 16 kwietnia spod Urzędu Miejskiego w Miliczu wystartował 26.
Trzymaj nas.
Rajd Baryczan organizowany przez koło PTTK Barycz Milicz.
A, tamten to Klaus już leci.
Ała! Już się zaczyna.
Dobra. Tak? No w sumie te część rowery. Chociaż trochę zieleni będzie na zdjęciach, nie?
Rok czasu, ale mi to nie pasowało. Administracja. Bo to nie produkcyjnym pracowałem. Bo jak się nic nie wyprodukuje, to nic nie A nie w administracji.
To się nic nie ma.
Wiesz, zjadanie tylko chleba.
To jest czysta fikcja. To co powiedziałem.
Nie. A jak mówię,
Myślałem, że policja, mówię. To nie
Nie.
Co, a ty masz 60 na liczniku.
łapią nas. No, ja mówię.
Dobra. To co? Panie.